Witam serdecznie, jestem w trasie, niedaleko Wieruszowa. Zaciekawiła mnie taka budowla, to jest stary młyn. Widzę, młyn wodny. Zobaczymy, czy to jest otwarte, czy nie. Włamywać się nie będziemy, ale tu jest młyn wodny. Tu rzeczka płynie. Obejdziemy to trochę. Ale tak jak mówię, włamywać się nie będziemy. Widzę, że nie wejdziemy, zamurowane to wszystko. Zobaczymy tu przez okno, czy się można dostać, czy nie. Aż kuźwa stary jestem na skakanie. Zresztą to się pozawalało. Ale mamy kamerę na wysięgniku. Na patyku tak zwanym. No, chodzić to tu nie warto, bo to się wszystko zawala. <laughs> Nie, lepiej nie. No, ale stary młyn wodny. A wodny na pewno, bo tu rzeczka i zaraz pójdziemy na dół. Tam widać, że to był młyn, młyn wodny. Raz, dwa, dwa piętra. I żal było się tutaj nie zatrzymać. Informacji żadnych nie mam o tym młynie. No i skąd? No, a tutaj dowód, że to był młyn wodny. <laughs> Jeszcze pozostałości jakiegoś koła czy co są. Zaraz zobaczymy. Ja kluczy tu od auta nie zgubił, bo będzie wesoło. No, napęd, jak widać jakiś. Oczywiście to wszystko zamulone, ale tu ta rzeczka była skierowana, czy strumyk, jak zwał, tak zwał. O, tu jest koło wodne.
No, stawidło i wszystko. Proszę. Koło wodne. Młyn wodny. Napędzany wodą. Szkoda aż takiego zabytku. Widać wyraźnie. Jedno i drugie to koła wodne. A tu rzeczka. Nawet dzisiaj jest wartka. No to idziemy tam na dół. Takie nagrywanie spontaniczne. Ale dobrze, że mam kamerę dzisiaj ze sobą. Naładowaną. Tu jeszcze ten młyn. Tu widać kanał. O właśnie. I tutaj ładnie widać, proszę. Śluza. Piętrzenie, na pewno tam dalej było. Tej rzeczki. Tu widać, że jest zagłębienie. Ta rzeczka tutaj wpływała. Idziemy korytem. Tu wpadała, z tamtej strony wypływała i napędzała koła. Tu jeszcze można zajrzeć na dół. Oczywiście zajrzymy. O, oczywiście wszystko rozkradzione są metalowe. Może coś będzie widać. Latarkę mam w kurtce w aucie. Tu jeszcze woda stoi. Ano, kiedyś potrafili, prądu nie było, a chleb zrobić. To znaczy ziarno zemłeć. A teraz jak prądu nie będzie, to cóż. Wiem, że technologia. Spróbujemy się tu nie wpierdolić, za przeproszeniem.
O, tu młyn.